Jeden z największych streamerów I R L został zhakowany i zaczęli mu na streamie puszczać. Największa afera szachowa od wielu, wielu lat, Mamon ma znowu kosę z Cinkrofem i wiele innych newsów w dzisiejszym wydaniu Twitch Newsów. Ale rymy, ulala. dwudziesta trzecia dziesięć. Widać? Więc zostaw suba, bo aż dziewięćdziesiąt pięć procent z was mnie nie subskrybuje. To oczywiście są ostatnie komentarze pod ostatnim filmem, dzięki za każdy. I co? Piszcie jakieś porady, nie? Zaczynamy. XXXTentacion, streamer szachowy, który w piku swojej popularności zbierał średnio po dwadzieścia tysięcy osób na każdego streama, a przez ostatni rok zbierał dowody na szachowego mentora. Szachowy mentor to osoba głównie znana ze środowisk szachowych. Cała sprawa roznosi się o to, że mentor miał oszukiwać na turniejach, ale jak wpadł i jak ludzie zaczęli podejrzewać? Szachowy mentor grał praktycznie tylko turnieje online, a jak przychodziło co do czego, czyli po prostu musiał przyjść gdzieś, żeby zagrać z kimś partię, to albo to były dzieci, albo po prostu przegrywał. No i XXXTentacion zaczął drążyć. Drążył do takiego stopnia, że doszedł do osoby, która grała na mentora kilka lat temu. Ale X N nie tylko zbierał dowody z dawna, on je też robił. <laughs> X N rok temu grał bardzo dużo w szachy, na przykład z Random Bruce'em. No i pewnego dnia zaproponował, żeby mentor zagrał jeden na jeden z Random Bruce'em. Tylko nie wiedział, że Bruce grał z silnikiem, który mu polecał każdy najlepszy ruch, jaki może zrobić. I wiecie co? Mentor i tak z nim wygrał. Dobra, chyba nie muszę mówić, że po prostu sam Bruce był tragiczny, tak?
Ty, mam nadzieję, że on nie snajpi, bo to byłoby trochę chujowe, tak?
Dobra, powinien grać przede wszystkim dziesięć. Ja pierdolę, w szachach snajpią, nie no, ja pierdolę, nie!
Teraz on zrobi tak.
No i X N przez ten cały czas zbierał dowody i ostatnio zaczął wypuszczać film za filmem, za filmem, za filmem. Rozumiecie, po prostu zaczął w niego napierdalać. No i przedwczoraj X N zrobił debatę, przyszli tam jacyś prosi, tacy najlepsi z Polski, nie? Tam się wyzywali jakieś pierdoły i tak dalej. Mentor przyznał się do oszukiwania, ale nie przyznał się, że oszukiwał podczas grania z Bruce'em. Co oczywiście X N-a bardzo zdenerwowało i mówił, że dalej mają kosę, no rozumiecie, nie? Że po prostu nie rozumie, dlaczego mentor przyznaje się do wszystkiego, a jak już przyznaje się do wszystkiego, czemu nie może się przyznać, że też oszukiwał z Bruce'em, no.
Zobacz, jaka inna narracja, bo to byłoby szczere, płynęło z serduszka i nikt by tego <laughs> nawet nie roztrząsywał. A teraz znowu wygląda, jakby wielki książę łaskawie przeprosił, w ogóle. Nie wiem, czy rozumiesz to.
Nie, ja tu mówię szczerze, to moim zdaniem zbyt emocje weszły za mną w górę.
Kurwa! Stary! Słuchasz mnie, proszę! Tu chodzi o te wszystkie twoje słowa, które mówisz.
No dobra, słucham cię.
Oczywiście to nie jest zgłębione omówienie całej sprawy. Całą sprawę macie u X N na kanale, do którego oczywiście zapraszam. Znaleźć go będziecie mogli albo tutaj, albo w opisie, jeszcze nie wiem. Czyste imię też zostało obecnemu Paramaxylowi, który dostał oficjalne przeprosiny od Twitcha.
Siemanko, dzisiaj dostałem maila od Twitcha i przeprosili mnie za to, że ban był niesłuszny. No to jutro streamek ze zlotu. Stay tuned, czy jakoś tak.
Paramaxil po banie poleciał na zlota, a tam się flexowo, że to przeprosiny, no rozumiecie, nie? Ale fajnie, fajnie, że w końcu coś można zrobić. Cinkrof znowu spowodował kosę z Mamonem.
Ale to na pewno był sen, bo mnie kurwa zablokował wszędzie Mamon, więc nie ma opcji.
Znowu?
Żeby... No ta, bo powiedziałem, że te Voidlingi, które są na mapie, to są mamonki, bo się rozpierdalają i się obraził.
Ja pierdolę, coś ty powiedział.
Dobre, dobre, podoba mi się ten tekst.
Nie, zajebiste, nie, podobało mi się, no.
No i jak myślicie, za ile znowu będzie pogódka z Mamonem? Ja obstawiam trzy, max cztery tygodnie. Na szczęście trzy cztery tygodnie na zatrzymanie streama nie dostał Gangamuru, któremu zhakowano konto i zaczęto na nim puszczać streama z filmów dla dorosłych. I po około piętnastu minutach streama na szczęście dostał bana. I taka ciekawostka, Gangamura miał krócej bana, który ban był no jakby słuszny, co by nie było, krócej niż Paramaxil, który miał go niesłusznie. <laughs> I jak myślicie, że to jest koniec całej sprawy, to
Pojebało cię, kurwa. Pulosie.
następnego dnia Gangamura zaskoczył nas ruskim grającym w sponsorowaną gierę. Wszystko oczywiście było ustawione. Rusek na przykład dopytywał się, ile jeszcze musi w to grać.
A jedno pytanie, Dziadunko. Czy ja muszę tak przez trzy godziny udawać?
Rusek wczuł się idealnie, a czat bawił się naprawdę bardzo dobrze. Na samej transmisji było w piku sześć tysięcy osób, co jest między innymi spowodowane tym, że był na głównej Twitcha. Ale co by nie było, dobrze Gangamurze nic się nie stało i wrócił do nas. Tak samo dobrze widzę, że ty zostałeś do końca tego filmu. Dziękuję wszystkim za oglądanie, słyszymy się już w kolejnym odcinku Twitch Newsów. Zostaw suba, lajka, dziewięćdziesiąt pięć procent z was nie subskrybuje, wbijaj na Twitcha. Nara.